Kasia to imię jak świt po burzy, w sercu nadzieja, nie taką, co łudzi. Ma w sobie spokój, lecz ogień też skrywa. Cicha i dumna, a jednak prawdziwa. Katarzyna, jak królowa wśród imion, z siłą serca i uśmiechem jak promieni milion. Nie gra pod innych, zna swoją wartość. Kasia to światło, dobro i radość. Gdy ktoś upada, ona rękę podaje. Z takimi czynami szczęśliwa się staje. Nie szuka dramy, nie chce też braw, a jednak każdy za nią by poszedł w świat. Czasem zamyślona, lecz zawsze obecna. W jej słowach czułość, mądrość nieprzeciętna. Jest jak melodia, co uspokaja i wzrusza. Kasia, jedna z nielicznych, kochająca dusza. Katarzyna, niech to imię zabrzmi z wyostrzeniem. Niech każdy, kto ją zna, przyjmie z westchnieniem. Bo Kasia to więcej niż zwykłe słowo. To mądrość, piękno, po prostu jak złoto.